To na rozgrzewkę przed trudnymi pytaniami. Kilka, mam nadzieję, łatwych i szybkich.
Zobaczymy.
Zobaczymy. Pizza czy spaghetti bolognese?
Pizza.
Kucyk czy warkocz?
Warkocz.
Sernik czy szarlotka?
Sernik.
Z rodzynkami czy bez?
Bez.
Obcasy czy adidasy?
Adidas.
Gdybyś mogła być na jeden dzień jakimś zwierzęciem, to co to by było za zwierzę?
Hmm. Może tygrysem albo lwem?
Jaka jest twoja supermoc?
Ogień.
O, ciekawe, ciekawe. Podpytam później. Co robisz, gdy nikt nie widzi?
Hmm. Odpoczywam. <laughs>
<laughs> Podoba mi się. Co byś zrobiła, gdybyś wygrała milion?
Zainwestowałabym w swój samorozwój.
Super. Twoje danie specjalne, które serwujesz rodzinie.
Hmm. Chyba najbardziej moja rodzina lubi klasyczne dania, czyli kotlet schabowy i ziemniaczki.
Oj, myślę, że mamy tutaj dużo fanów takich <laughs> klasycznych potraw.
<laughs>
Jaki masz dziwny nawyk?
Hmm, chyba nie mam.
No dobra, dobra, możesz nie mieć.
<laughs> Chyba nie mam. Chyba...
Może wszystkie są dla Ciebie tak normalne, że nie ma takiego, który byś uznała za dziwny.
O, możliwe, że tak. <laughs>
<laughs> Ja na przykład powiem ze swojej perspektywy, dla mnie to jest normalne, ale dużo osób uznało, że dziwnym nawykiem jest to, że podczas mycia zębów zawsze biegam albo wykonuję jakieś ćwiczenia.
A, o.
<laughs> Chociaż dla mnie już to nie jest dziwne. Okej. No przez to, że jesteśmy w tak cudownym miejscu, tak smacznym miejscu, to muszę Cię zapytać, lody śmietankowe czy czekoladowe?
<laughs> Czekoladowe.
Kawa czy herbata?
Kawa, kawa.
A jaka kawa?
Cappuccino.
Cappuccino. Dobra. I myślę, że w tym momencie kończymy serię krótkich i mam nadzieję łatwych pytań i przejdziemy do tych trudniejszych.
Dokładnie.
Ola, bardzo się cieszę, że się widzimy po raz kolejny w nowej odsłonie.
Również się bardzo cieszę.
Już nie ma blondu, jest powrót do korzeni, rudy.
Rudy, tak. <laughs> Niezła metamorfoza, po prostu dalej jestem cała zaszokowana.
Tylko, to, to, to,
Nie mogę dojść do siebie. No ale piękny efekt i jestem no, oczarowana tym kolorem, tą długością w ogóle. Ten skręt, no coś niesamowitego. Bardzo dziękuję za wykonanie <laughs> takiego cudeńka.
nie ma za co, to jest przyjemność po naszej stronie. I Ola, ja myślę, że to jest takie narzędzie, czyli system w Twoim przypadku, który tak naprawdę, tak naprawdę pomaga Ci po prostu jeszcze bardziej wydobyć tę atrakcyjność, którą w sobie masz. I e, ja myślę, że wiele osób, które dzisiaj na Ciebie patrzy, może sobie pomyśleć, ojej, ja też już bym chciała być na takim etapie, e, ale myślę, że tutaj najważniejsze będzie, żeby pokazać też Twoją taką, e, myślę, ważną stronę psychologicznego poradzenia sobie z problemem z utratą włosów.
Ty też, i tak jak osoby Cię znają w mediach społecznościowych, absolutnie masz akceptację do bycia z włosami, bez włosów i chyba też bawisz się włosami, prawda?
Tak, tak. Tak, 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 tak.
Metamorfozami. Bo już powiedz mi tak, chyba miałaś wszystkie długości włosów, o ile pamiętam.
Tak. Już miałam takie nawet najkrótsze i też bardzo się dobrze czuję w tej wersji, w szczególności jak właśnie gdzieś jesteśmy na wakacjach czy coś, fajna alternatywa. No, gdy jest ciepło, wiadomo, krótkie włosy, szybko gdzieś tam można je przemyć, szybko wyschną, więc no, fajna sprawa.
Mhm. Tak. I, i myślę, że jeszcze zaznaczę to dla naszych słuchaczy, że jesteś dla wielu osób też, możesz być inspiracją pod kątem tego, jak nie bać się pielęgnować włosów, jak nie bać się czesać włosy w różny sposób i jak nie bać się już bawić tymi włosami, jeśli mamy możliwość nawet zmienić je z dnia na dzień.
Tak.
Niektórzy boją się zmienić ten wizerunek, ale w tym przypadku no, myślę, że dla tych osób, które chcą już zacząć tę przygodę, żeby trochę żyć z włosami, to będziesz odpowiednią osobą, żeby pomóc właśnie pokazać jak.
Dokładnie. Moim zdaniem w ogóle to jest atut, że możemy co chwilę jakieś robić metamorfozy, że możemy się właśnie zmieniać jak kameleon. Mój mąż się śmieje, że co chwilę ma inną żonę w domu, bo raz krótkie, raz długie, raz rude, tu jakieś blondy. No i po prostu no jest to też ciekawe doświadczenie dla samej osoby i dla samej mnie i dla mojego otoczenia, bo już się przyzwyczaili niektórzy, gdzieś tam nieraz mnie w galerii nie poznawali czy coś, dopiero po tym uśmiechu, czy moje okulary, o, to nasza Ola. <laughs>
To Ola. Ale wiesz co, tutaj wychwyciłam jedną rzecz, to może być przepis na udane e, życie małżeńskie. Taka częsta zmiana wizerunku, tak jak mówisz. Prawie, że może nie codziennie, ale co pewien czas e, nowa żona w domu. <laughs>
No, nie nudzi się mężczyzna, no nie? <laughs>
Super. Ja w ogóle mam do ciebie, dla Ciebie przygotowane kilka pytań i myślę, że zrobimy taką formę krótkie pytanie, szybka odpowiedź.
Mhm. Odpowiedź.
I ja wcześniej też miałam już okazję rozmawiać z Kasią, którą również znasz.
Tak, pozdrawiamy Kasię, nasza kochana Kasiunia.
Tak, tak.
<laughs>
I chciałabym zadać Tobie trudne pytania. To są trudne pytania, ja wiem, że już na tym etapie nie dla Ciebie, ale dla wielu osób, które teraz nas słuchają, tak?
Mhm.
I chcę, żebyśmy po prostu wspólnie mówili o tym, myśleli o tym i odpowiadali po prostu na te pytania.
Dokładnie, dokładnie.
Dobra. I teraz to potem to wytniemy, bo ja znam najpierw.
Więc zaczynamy.
Olu, najtrudniejsze wspomnienie związane z życiem z alopecją.
No chyba najtrudniejsze takie wspomnienie, no to okres szkolny, gdzie rzeczywiście musiałam się z, po prostu spotkać gdzieś z moimi rówieśnikami po, po, po mojej tej całej metamorfozie, kiedy mi wypadały te włosy.
No i miałam taki okres w swoim życiu, gdzie byłam prześladowana przez pewnego chłopaka. Skończyło się to tam nieprzyjemnymi sytuacjami. No ale chyba taki właśnie gdzieś tam najgorszy okres to był w moim życiu. Też się kryłam ze swoją chorobą, co uważam, że teraz był to błąd. I gdzieś tam byłam taką pożywką dla społeczeństwa, dla rówieśników.
Mhm. Czyli ten y, okres y, wczesnoszkolny.
Tak, no, bo mi wtedy wypadły włosy, jak miałam jedenaście lat.
Mhm.
No i po prostu gdzieś tam wkraczałam w ten wiek nastoletni, no i to był najgorszy czas dla mnie.
Mhm. To teraz bardziej przyjemne pytanie. Najpiękniejszy moment w życiu z alopecją?
No chyba najpiękniejszy moment to był, jak miałam tam osiemnaście siedemnaście lat. W końcu postanowiłam się, że tak powiem, w końcu postanowiłam zrobić swój coming out i po prostu pokazałam całemu światu, że choruję na łysienie plackowate, pokazałam się w sieci i rzeczywiście wtedy taki był odzew, że po prostu, że Ola super. Zobaczyłam, że ci rówieśnicy, co, co kiedyś gdzieś tam mnie gnębili, nagle mnie gdzieś tam doceniają, wspierają i podziwiałam za tą odwagę, no bo nie każdy by miał taką odwagę.
Mhm. Mhm.
No i dziękuję wszystkim, w, całej mojej rodzinie w sumie i mojemu wtedy jeszcze chłopakowi, dzisiaj mężowi, że mnie namówił do takiej rzeczy, no bo to był wielki, wielki przełom. A kolejnym przełomem, takim co mi się przypomina, to że zaczęłam chodzić w końcu na siłownię, zaczęłam jeździć na nartach, różne sporty, że tak powiem, uprawiać.
Mhm.
No i po prostu no, przełamałam, wyszłam z tej swojej strefy komfortu, gdzie kiedyś myślałam, że no nie da się, nie da się, brak włosów, wszystko blokuje, no nie?
Brak włosów równa się brak aktywności. Tak.
A okazało się, że po prostu jest całkiem inaczej, tylko wszystko to siedzi tu w naszej główce.
W głowie. Ograniczenia w głowie, strach ma wielkie oczy.
Tak, tak,
E, mówi się w teorii, a cały czas dzieje się to w praktyce. E, I myślę, że jesteś najwspanialszym przykładem tego, że wszystko można przepracować i nie ograniczać się przez to, że pojawia się pewna zmiana wizualna.
tak, dokładnie.
Olu, jak myślisz, czy włosy, twoje zastępcze włosy, które nosisz w perukach, w systemach, dają ci e, tyle kobiecości, ile mogłyby ci dawać naturalne włosy?
No jasne, że tak, dlatego że teraz są już takie tworzone technologie, te systemy. Naprawdę to tak wygląda naturalnie. Sami możecie teraz zobaczyć, jaka zmiana po prostu mnie tu zaskoczyła dzisiaj. No, Wygląda to przepięknie. Teraz są tworzone też takie peruki, które no po prostu no, wyglądają jak naturalne włosy. Nawet niektóre syntetyki po prostu są teraz petardą.
Ale tak, potwierdzam, Ty w perukach syntetycznych wyglądasz przepięknie, u, nie boisz się ich dobierać, nie traktujesz jako za karę, tylko faktycznie umiesz podkreślić swój typ urody.
Tak, i teraz właśnie jest taki świat, że już wiele rzeczy mamy ogólnodostępnych, no i po prostu no, możemy się gdzieś tam fajnie też upiększyć i tak samo o, rzęsy można dokleić, brwi permanentne zrobić, to całkiem już inny świat jest teraz.
Dokładnie, dokładnie, czyli zastępcze włosy, nawet zastępcze brwi, rzęsy równa się atrakcyjność, kobiecość, można podkreślić.
Tak, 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 dokładnie.
Olu, czy uważasz, że dla mężczyzny e, atrakcyjność kobiety e, zależy też od tego, jakie i czy ma włosy?
Wydaje mi się, że możliwe, że troszkę tak. No wiadomo, włosy to są gdzieś tam, no część kobiety dodają gdzieś tam właśnie tej atrakcyjności. No ale mój mąż na przykład jest dowodem tego, że mm, kocha mnie we włosach i bez włosów. Wiadomo, gdzieś jak założę te włosy, no to tak w oku widać, że, że no, ten błysk, tak samo moje dzieci nawet już reagują.
Ten błysk.
O mama, masz rozpuszczone włosy, mój synek jest zachwycony, jak ja mam takie właśnie rozpuszczone włosy, że on takie kocha i w ogóle tak samo mój mąż, oni bardzo podobni do siebie są zresztą.
Ale to bardzo dobrze, że o tym mówisz, bo
<laughs> I, I po prostu no, gdzieś to dodaje kobiecości, no ale ja kocham siebie w obu wersjach i mi to nie przeszkadza.
Mhm. Ważne jest też to, co powiedziałaś. Twój mąż akceptuje Cię i w jednej, i w drugiej wersji, ale jak założysz włosy, to jest ten błysk, tak jak czasami kobieta założy szpilki, sukienkę e, i gdzieś podkreślamy, akcentujemy jeszcze bardziej kobiecość, co nie oznacza, że bez tych szpilek, tych włosów nie jesteśmy e, kochane czy atrakcyjne w oczach mężczyzny.
Tak. Tak.
I ja też na to bardzo zwracam uwagę, bo dużo kobiet czuje się w pewien sposób e, zdradzone, pokrzywdzone, kiedy partner zwraca uwagę na to, że lubi, jak one są w swoich włosach zastępczych.
Mhm.
I uważam, że mm, też w długotrwających związkach my często pracujemy nad e, tą atrakcyjnością e, i mm, to jest istotne, żeby umieć sobie powiedzieć, że dla, czy dla mnie jako kobiety, czy dla mojego partnera ta atrakcyjność może być jeszcze większa dla niego, mnie samej, jeżeli będę miała ładne, zadbane włosy, czy od czasu do czasu założę te szpilki.
Dokładnie.
Ola, a miewasz czasami sny związane z włosami?
No powiem szczerze, nie. <laughs> Nie, nigdy takich gdzieś tam, nie, nie śnił mi się nigdy taki sen.
No, ja już tak <laughs> raczej nie myślę pod względem tym, że o, fajnie jakby mi odrosły włosy.
Mhm.
Mm, kompletnie.
Super. To może też pokazywać, że no, bo mówi się też, że sny czasami odzwierciedlają e, nasze gdzieś tam lęki, tym, czym się często stresujemy, o czym myślimy, a to, że u Ciebie nie ma takich snów, to chyba pokazuje to, jak bardzo w serduszku jesteś poukładana z tą kwestią związaną właśnie z życiem z alopecją, prawda?
Mhm. Możliwe, że tak, możliwe, że tak.
<laughs> Super.
<laughs>
<laughs> Myślę, że znam odpowiedź na te pytanie, ale chcę je zadać specjalnie dla innych mam, które zmagają się z utratą włosów. Czy dla Ciebie macierzyństwo bez włosów jest trudniejsze, jest większym wyzwaniem? Widzisz w tym jakieś większe wyzwania?
Nie, moim zdaniem w ogóle ułatwione mam macierzyństwo, <laughs> bo, bo ogólnie e, dzieci mnie nie ciągną za włosy, to jest duży plus.
O!
E, no i w ogóle no, e, mama się też zmienia, e, jestem co chwilę inną jakąś tam mamą, więc dla dzieci gdzieś tam e, też, też jest jakaś tam e, metamorfoza, atrakcja.
Atrakcja może nawet.
Co, co najlepsze, mój syn już taki jest wyszkolony, bo ja bez włosów chodzę po domu. Teraz jestem właśnie z dziećmi w domku, więc z nimi jestem cały czas. Jak kurier dzwoni, mój syn leci po włosy i mamo, mamo, trzymaj włosy, żeby tam e, założyć, bo wiadomo, no kurierzy, jeden tam wie, że choruje na taką chorobę, ale raczej, raczej zakładam wtedy włoski.
Mhm.
E, co najśmieszniejsze też e, dzieci, znaczy na razie tylko Maksiu, biega już mi po rzęsy. Jak właśnie maluje się, no mamo, doczep sobie te rzęsy jeszcze i zawsze się tak przygląda.
Wow. A wiesz, co ja myślę?
No.
Że uczysz swoje dzieci od samego początku akceptacji to, że bycie przeróżną osobą w przeróżnym wydaniu to jest okej.
Akceptacji, tak. Tak.
Więc brawo, Ola, brawo i myślę, że dla innych mam to też jest ważne, żeby pomyśleć sobie, okej, jestem w sytuacji, jakiej jestem, ale tą drugą, w, te, w tą drugą stronę, nie myśleć o tym, co może mi zabrać, ale co dzięki temu mogę zyskać ja i moje dziecko.
Mhm.
I na tym się skupić.
Dokładnie, dokładnie.
Gdybyś miała wybrać piękne, swoje, naturalne włosy, rosnące z Twojej skóry głowy, czy przez całe życie, czy idealnie zgrabna albo taka sylwetka, którą Ty uważasz za y, idealną, jeśli chodzi o sylwetkę kobiecą?
Mhm.
Co byś wybrała?
No to ja by, by, no to ja bym wybrała zdecydowanie sylwetkę.
<laughs> Wow!
<laughs> Dlatego, że no, dlatego, że, że tak powiem, włosy już mogę mieć przeróżne, całkiem inne, mogę się zmieniać jak kameleon.
Wytłumacz się! <laughs>
A też powiem szczerze, taki uraz mam, bo raz odrosły mi włosy, później wyleciały i gdzieś już całkowicie tak jestem pogodzona z tą chorobą, że już nawet nie chcę tych swoich włosów, naprawdę. Już nawet nie chcę. Mogę mieć te właśnie moje przenośne takie włosy, a idealna sylwetka, no fajnie by było, no.
Mhm. Przy... Zawsze by się przydała, tak?
Tak, tak. <laughs>
<laughs> Dobra, to już wiemy, team idealna sylwetka.
Dokładnie.
<laughs> Ola, a teraz tak z mm, kwestii praktycznego noszenia, y, z Twojego doświadczenia i peruk, i systemów. Co uznajesz za bardziej komfortowe rozwiązanie? Nie w którym się bardziej na przykład czujesz kobieco, a bardziej komfortowe.
No moim zdaniem zdecydowanie system włosów, dlatego się też zdecydowałam na takie rozwiązanie. No przede wszystkim jest on klejony na taśmy, nie wpadnie, nie spadnie na, nam z głowy w różnych ekstremalnych momentach. Moim zdaniem bardzo też naturalnie wygląda. Możemy sobie dobrać swój indywidualny kolor, skręt, długość, dobrać też siatkę. Nie, no po prostu te systemy włosów to jest coś rewelacyjnego i naprawdę jestem bardzo, bardzo wdzięczna, że coś takiego jest.
Mogę jeszcze zadać pytanie, bo ja y, widzę też, jak często podróżowałaś, jesteś na siłowni i ja Cię widzę tam też z włosami.
Tak.
I czy z twoj, Twojej perspektywy jako użytkownika systemu e, uważasz, że można wyjechać w ciepłe kraje w systemie i można pójść na siłownię w systemie, czy to zależy?
Wszędzie, wszędzie można pójść w systemie, nie ma żadnych blokad. Ja nawet byłam w takim szalonym parku wodnym, tam gdzieś najszybsze zjeżdżalnie świata.
Oho!
Wtedy się dosłownie popłakałam, jak wyszłam z tego parku wodnego, bo mówię, Boże, ja mogę normalnie żyć, że, że mogę ze wszystkiego korzystać.
<laughs> Pamiętam, mówiłaś mi.
Naprawdę to, to bardzo dużo mi dodało też pewności siebie, właśnie ten system włosów. Pamiętam też, jak zaczęłam ćwiczyć na siłowni, to też po prostu różne akrobacje tam mogłam robić. Też swego czasu chodziłam na pole dance i też włosy nie spadły. No naprawdę, ja jestem fanką systemu włosów i to jest dla mnie fenomenalne rozwiązanie.
Zmieniłam trochę pytanie, bo pytanie miało brzmieć, czy zdarza Ci się e, wstydzić czasami z powodu tego, że nie masz włosów? Wiem, że na ten moment już nie, ale kiedyś, czy kiedyś się tego wstydziłaś? Miałaś z tym trudności?
No kiedyś bardzo duże miałam z tym trudności, dlatego że u mnie w moim domu rodzinnym było coś takiego: Ola, nie mów, że tam chorujesz, raczej była ukrywana gdzieś tam ta choroba, dlatego często mówię mamom i apeluję, jakakolwiek choroba u dziecka, tylko tego nie ukrywać, czy ją widać, czy nie widać.
Mhm.
Lepiej niech dziecko będzie z tym gdzieś no po prostu uświadomiona i żeby siebie akceptowało w stu procentach i o tym też mówiło, bo ja czegoś takiego nie zostałam nauczona.
Żeby obcowało, tak.
Pamiętam, jak miałam gdzieś tam swoją pierwszą perukę i było pytanie gdzieś tam od mojej, mojej mamy koleżanki, o to Ola już farbuje włosy, a moja mama mówi tak, bo miała takie marzenie, zafarbowała włosy. No i to było na takiej właśnie zasadzie, żeby gdzieś tam ukrywać ten temat, a we mnie gdzieś tam wszystko to, to się działo i dopiero no, pewien ten taki wybuch był, <laughs> jak tam miałam siedemnaście osiemnaście lat, że, że postanowiłam wyjść z tej swojej skorupy.
Jednak ukrywać. Mhm. Mhm. Tak, bo wydaje mi się, że też dla dziecka jest bardzo ważne takie normalizowanie tego tematu i nawet jeżeli dziecko powie, że czy chce, czy nie chce mówić innym, to w gronie rodzinnym trzeba porozmawiać o tym.
Mhm.
Ola, a czy uważasz się za osobę odważną, nie tylko w kwestiach włosowych, ale w ogóle w swoim całym życiu?
No wydaje mi się, że jestem dosyć odważną <laughs> osobą. Też jakiś taki mam charakter silny. No różne sytuacje tam miałam w swoim już życiu. No i jakoś zawsze tak mm, próbuję z tego wyjść. <laughs> No i wydaje mi się, że troszkę tak, no, mam taki charakter waleczny i, i silny.
Bardzo dobrze. I ja też widzę, jak jesteś odważna, nie tylko w naszych oczach jako właśnie ekipa kliniki, ale też w oczach wielu osób, które Cię obserwuje. I ta odwaga dla nich jest ważna. Także możemy wspólnie podziękować za nią. <laughs> Olu, zadam pytanie, które pojawia się w głowach wielu mam. Trochę powiem o lękach, które się pojawiają w głowie mam i zapytam się, czy też taki miałaś albo masz. Czy obawiasz się, że Twoje dzieci mogą mieć również problemy z włosami, jeśli tutaj jest to problem choroby autoimmunologicznej?
No właśnie teraz taki mam etap w swoim życiu, że właśnie boję się bardzo, żeby moje dzieci gdzieś tam nie odziedziczyły tej choroby, bo, bo różne, że tak powiem, przypadki widziałam, słyszałam i nieraz gdzieś się to tam zdarza.
Mhm.
Nieraz mam taki syndrom, jak myję im głowę, że, że przeglądam, czy czasami nie ma tam jakichś tych placków, więc po prostu gdzieś to teraz jest no, taki mój problem.
Mhm.
Nie powiem, że to jakaś fobia jest, bo to na razie nie można tak w ogóle ująć, ale no gdzieś tam są te obawy i ten strach.
Tak, ja absolutnie Ciebie rozumiem, bo wydaje mi się, że każda mama ma <laughs> chyba milion lęków o swoje dzieci, a jeśli nam się coś przytrafiło i myślę, że to tak naprawdę jest ten lęk przed tym, że chciałabyś jak najbardziej ochronić swoje dzieci i wiem, że Sama będąc mamą, miałam przeróżne myśli, nie tylko włosowe, bo, bo pamiętam też, jak mnie zmroziło, kiedy moja córka w pewnej sytuacji, w pewnych sytuacjach stresowych ciągnęła włosy i potrafiła po dwadzieścia, po trzydzieści mieć w rączce, a jak ja pracuję z przypadłością, jaką jest trichotillomania, to ten lęk <laughs> był. I, i to też może warto, żeby, żeby wybrzmiało, że to jest normalne, że, że ten lęk jest tylko taki, jak powiedziałaś, żeby to się nie przerodziło już w taką fobię, że każde mycie, czesanie jest, no czujemy, jak serce bije, podnosi się ciśnienie.
Tak. Tak, tak.
To, to chyba wtedy może być też sygnał, że warto popracować z tym, prze, przepracować dokładnie.
Przepracować ten etap. Tak.
Ola, a na koniec mniej włosowo, ale bardzo ważne dla wszystkich osób, które nas słuchają i tak naprawdę w większości przypadków to są osoby właśnie zestresowane przez swoje różne sytuacje włosowe. Jak Ty radzisz sobie ze stresem?
Ja sobie radzę tak ze stresem, że jak jakiś problem się pojawia, e, to ja często, gęsto, mm, że tak powiem, e, próbuję to w swojej głowie jakoś rozwiązać, znaleźć, e, jakiś pomysł do tego. E, tak, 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 tak.
Brainstorm masz, co by z nim zrobić? Nie, jakby nie chowasz go pod dywan, tylko myślisz, jakie może być rozwiązanie.
E, tak, jakie może być właśnie rozwiązanie? E, I też nieraz, e, jak jakaś sytuacja się wydarzy, czy po prostu coś mnie przygnębia, to często patrzę, że dane osoby, je, no jeszcze można być w gorszej sytuacji.
Mhm.
E, I to gdzieś też człowiekowi, człowieka tak uświadamia i po prostu, em, no gdzieś tam, no, no wtedy się nie załamuje też i, i pomaga.
Mhm. Pomaga.
Em, no ale najważniejsze to szukać w, nawet w jakiejkolwiek beznadziejnej sytuacji właśnie tego, tego rozwiązania, no i się nie załamywać.
To, co mówisz, to jest istotne, bo pokazujesz, że Ty robisz dużo tak zwanej pracy poznawczej. Niektóre osoby na przykład w sytuacjach stresowych pierwsze co, to nie chcą się zmierzyć w głowie z tym problemem, tylko idą na siłownię albo coś robią z ciałem, co też jest bardzo ważne, ale ta praca poznawcza na pewnym etapie czy po takim fizycznym odstresowywaniu organizmu jest również potrzebna. I dobrze, że powiedziałaś szukanie rozwiązania. Ja też uważam, mam takie motto życiowe, że zawsze znajdzie się rozwiązanie.
Tak.
Prędzej czy szybciej jakieś mniej zadowalające, nie musi być ekstra zadowalające, ale ważne, żeby jakieś chociaż w dziesięciu procentach dobre, ale się znalazło.
I dokładnie. Ja też, e, mam takie rozwiązanie na stres, no może to ze względu też mojego charakteru, ale ja bardzo uwydatniam emocje i dużo potrzebuję rozmowy.
Mhm.
Niektórzy w sobie duszą, e, te emocje, nie chcą rozmawiać, zamykają się w sobie, a ja znowu w tą drugą stronę i to, to mega mi pomaga.
Oj, super, o tym mówisz.
Tak.
Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję również.
E, seria e, krótkich pytań, dłuższych trochę odpowiedzi, ale wartościowych i mam nadzieję, że był to materiał, który pomógł Wam trochę w sercu, w duszy z Waszymi różnymi sytuacjami włosowymi, czyli to, co się dzieje na głowie, no i oczywiście w głowie.
Dokładnie. W głowie, dokładnie.